Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Wilczur. Ze mną dzisiaj jest Kubeczkowy.
Siemaneczko.
Yy, dzisiaj robimy challenge. Losow, losowy skin to jest losowy, yy, losowa broń, nie? Na przykład niebieski to niebieska broń, yy, zielona to zielona, szara to szara i tak dalej, nie? Dobra. To myślę, że możemy zaczynać.
Dokładnie.
Yy, nie mam szarego skina, bo nie ma w ogóle w grze, więc wziąłem sobie jabłko i teraz mi się akurat wylosował pan jabłko ze turnieju, którym trzeba było... A nie! Z... Nie, nie, dobra. No, trzeba było dziesięć punktów chyba zdobyć, żeby go odblokować.
Ja go nie odblokowałem niestety.
Czemu?
Bo nie grałem wtedy.
Masakra. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Yy, wbiliście już sto czternaście subskrypcji.
Masakra. Jak to ci idzie szybko.
Dziękuję wam. No, dziękuję wam bardzo. Yy, a my lecimy z gierką. Czyli ja mam szare bronie. A ty jakie masz?
E, niebieskie mam.
No, czyli ty mnie kierujesz w tej grze.
<laughs> A.
Hm. Eee, miejscówka piszcząca.
To może piszcząca puszcza?
Eee, piszcząca pi, e, puszcza.
Chyba nasza ulubiona miejscówka w tym sezonie.
No.
W ogóle najprawdopodobniej widzicie ten odcinek w Wigilię, więc wszystkim wam wesołych świąt.
Wesołych świąt, no. Życzymy wam wesołych świąt, żebyście spędzili te święta głównie z rodziną, nie denerwując się, na luzie po prostu. Nie? To jest ważne.
Dokładnie.
Ej, kurde, bo tak jak zawsze, yy, szare bronie. No dobra.
Nejdy.
No.
Wow, niebieskie. Ale potki leczenia możemy mieć, nie? Na przykład.
Wsz- wszystko możemy mieć, tylko bronie muszą być ten.
Niebieski sztucer, ale pięknie.
No to ty mnie kierujesz, bo jeszcze nie mam szarej broni, nie?
O nie. Mam dla ciebie potkę. <coughs>
Mm, dobra, to ja skillofa będę robił.
Nawet dwie. Masz tą dużą też. Kurna, nie pij tego gościu.
Czekaj. No nie ma, totalnie nie ma nic.
Ale ogólnie jakoś w tym sezonie mało mi się wydaje, że jest tych szarych.
Dobra, ja mam tu w prezencie P dziewięćdziesiąt, ale nie mogę go wziąć.
O nie. Kolejna niebieska broń, pompeczka.
Dobra, ty kierujesz gierkę.
Kolejne najdy.
Idę, idę, idę go schować. Dobra, to najdy mi może zostawić. E, tak.
Ta, masz te dwie paczki.
To wyrzucę tutaj, żeby nikt nie miał. E, no co? Ej, dobra, dobra, widzą mnie, widzą mnie.
Typy.
Widzą mnie.
Idę, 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 idę. Widzę frajerów. Fuck, nie trafione.
Tam, tam, tam jest, tu.
Ogarniają chyba gierkę. Ta.
Ale ja nie mam czym w ogóle ich zabić. Musisz go zabić, bo ja nie mam czym. O, dobra, mam.
Ale że jeszcze nie od boku.
Dobra, mam. Idę ci pomóc.
To dawaj, bo chłop mnie zładowany i porobił. Kurno, przepraszam.
Ale co on robi? A.
Wierzę w ciebie. Brawo. Uleczyła mnie. Brawo.
Zabiłem. Ale to czekaj, czekaj, bo...
O nie, palę się.
Nie! Stój, stój, stój.
Jaki bohater.
Dobra. Czyli ja mam na razie...
Ty obydwóch zabiłeś?
Ta, obydwóch. Masz. Ej, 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 wyrzuć to.
Dzięki.
Ja sobie tu wezmę ammo. I... Cyk bandaże. Tam są... Mm, cyk.
Niebieski kałach, przyjmę. Ty masz czy coś?
Nie, tu była skrzynka.
A, rozpal to ognisko.
Już, już. Yy, masz tu.
O, dziękuję.
Poczekaj, to masz ty dwie.
Musimy mieć dużo leczenia, ale...
Spalić cię znowu.
Nie, nie. <laughs>
<laughs>
Dobra, chodź tu.
Już, czekaj.
Żeby tej duż-, żeby tej duży nie, nie ten. Czekaj, wyrzucę ci.
O, dzięki.
Nie wiem, ja bym poszedł szukać leczenia na siorbanych.
Okej, okej.
Grzybki tu są.
Chcia- chciałem powiedzieć, żebyś sobie poszedł poszukać kogoś, kto ulepsza bronię, ale sfakapowałem się.
<laughs> Och. No ale że ja ich z szarego pistoleciku porobiłem. Ej, dobra, mam pompę.
Nice.
Ej, ale że ty mnie podpa... O, ale... Co za gość. Tam się rozwaliło drzewo.
Las się pali!
Tam są. I oni mają typów.
No właśnie też zauważyłem.
Jedziemy taksą czy nie?
No, można, można.
To chodź, jedziemy.
Ale musimy wygrać, czy jakie miejsce zająć?
W pierwszej dziesiątce, nie? Żeby zaliczyć.
Nie no, to może w top trzy, bo wiesz, to jest duo.
No to dobra.
Na prawo. Aha. Leży.
On też, czekaj.
Kurna. Kolaps. Spadł do ciebie. Jest za tobą. Zrobiłem sobie go tylko na szybciutko. O, miał to, co chciałem.
Dobra, leży.
Brawo. Ale że ty mnie kierujesz szarymi broniami?
Eee, nie.
Tu jest szary kałach.
Dobra.
Kura, wziąłem to.
Ej, chyba polubiłem ten. Chyba polubiłem pistolecik.
<laughs> Szary kałach i ammo. Chodź tu, chodź tu.
To wypisz sobie jedną, żeby ich nie marnować obydwu.
No tak, tak.
Yy, kurde, to ja ani nie mogę chyba wziąć tej.
Czego?
Yy, a tu jest rybka, czekaj.
Czego nie możesz wziąć?
Tu masz rybkę. Yy, nie mogę wziąć chyba tego harpuna, nie?
No, chyba nie. A ja mogę wziąć.
No bo żeby yy, złowić rybę, nie?
Ty masz już ten taki P M? Szary?
Jaki? Nie. Ej, dobra.
Tyś go wywalił.
To... A, no to... Dobra. To lecimy.
Gdzie jest ten harpun?
On jest tu na dachu.
A, dobra, dobra.
I dużo maców trzeba mieć, żeby wygrać.
To biorę zamiast rybci.
To nie wiem, jak na przykład teraz tu się nam uda, to nie wiem, możemy drugą gierkę jeszcze zagrać, nie?
No, dobra, dobra. Ja pier...
A, nie, ja, ja nie mam. A jakbyśmy grali na złote itemy, nie? To by z żadnej skrzynki nie dropło, nie? Z żadnej.
No, dokładnie.
A w tamtej rundzie nam ten Miskar yy, wydropił.
No.
Ja.
To jest jakiś kabaret.
To jest wszystko ustawione.
Mm.
Ej, do, dobra.
Śnieżny płaszczak to nie.
Tu są potki, nie wiem, czy bierzesz.
Nie, połowie jeszcze może złowię płaszczaki.
No to ja bym już radził iść do strefy, bo zaraz
Dobra, dobra.
masakra będzie. Tu masz M-kę.
Mam, a nie, M-ki nie mam. Mam kałacha, dobra, idę. Dziękuję.
Spoko. Typ tam biegnie. Buduje się.
To zaraz będzie leżał.
Kurde, ale to do góry leci.
Ciop, już strzela. A widzę go.
Jeden jest na dachu.
Przecież ja mogę harpunem też bić, nie? Ja! Fajny, kurde, fart.
Masakra.
Ale chłopie, head za dwieście mi z czegoś sprzedał.
Kurde no. Ale oni mają na biało, co jest grane?
Jo. Ja pierdzielę. Unlucky to bardzo. A rozumiem, T P się w otoczenie, jabłko na drzewie.
Aha. Nie wierzę w to.
Oj.
Ja nie mam pomysłu, nie? Czekaj, to już jest chyba piąta gra.
<laughs> Nie no, co ty druga?
No, się pomyliłem się, druga gra.
Czy ta znowu się odwróciło? Ja mam szare, a ty złoty.
Tak. Nie czekaj, bo tu zaś lecą. No lecą zaś trzech. Chyba.
Nie. Kurde, bele kartofle.
Czekaj, gdzie jest mięśniak? Tam jest, dobra. Kurde, poszło mi na tę skrzynkę. A tu nie ma.
Mam, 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 mam szarą pompę.
A ja nie mam nic. Jesteśmy wolni. Czekaj. Dobra.
Samoloty już na nas lecą. Dobra, poleciały chyba.
Nie. Ej, no.
Masz kolegów, żeby ci smutno nie było.
Dzięki.
O!
<laughs> O, jesteś jednym z nich.
<laughs> Dobra, Kitek, ulepsz mi wędkę, bo muszę coś wyłowić dla wilczura.
Ja mam P dziewięćdziesiąt na blisko.
Idę dla ciebie coś wyłowić, przyjacielu.
Okej, dziękuję. Ja ci zaraz rzucę te potki. Jakie ty masz bronie szare?
No.
To jakby co ci tam rzucam potę.
Dobra, dzięki. Sił, żeś rzucił na górę.
Siu, sorry. Ty.
Oko. No czemu nie leci żadna broń? I gówno, płaszczaki.
<clears throat> A, ja masło nie mam. Power jump.
Tak jak ja. Tylko sto. Nie no, dwieście macu mam.
Mam coś dla ciebie. Legendarna ryba.
He. Nie no, ale ryby to chyba wszystkie mogę, nie?
No tak, tak.
Ej, to ja jeszcze potrzebuję. Czekaj, bo ja pompę poszukam. Kurde. Dobra, jest, jest pompa. Taktyczna.
Nice. Ulepszyłeś?
Yy, teraz idę ulepszyć, bo znalazłem I M K i ten. Ja już jestem cały, gotowy.
Wow, nice. Zaraz tylko tego nie zepsuć.
Na pole bitwy. Tu masz M K.
Kurna, czemu tu nie może być żadnego... Ym, no... Harpuna.
O nie, braknie mi. Mam fioletowe, mam fioletowe.
O nie, to ja ci idę ulepszyć, czekaj.
Pompa mam fioletową.
Jeszcze mam coś dla ciebie tak przy okazji. Ale też ci to muszę ulepszyć. Trochę się wykosztuje.
W sensie, ja już wszystko chyba mam.
A masz snajperkę?
A, nie, no nie, no.
A ja mam fioletową snajperkę, mogę ci ją ulepszyć, chcesz?
No to te dwie rzeczy. Proszę, proszę. To ja tu ci...
Tylko że wtedy mi starczy tylko na dwie próby w tych... Yy... A właśnie ta pompa, no.
Tu masz ten.
Już, już to wezmę. O kurna, kitek.
Dzięki.
Spoko. Oj, mamy typa obok siebie.
A to dasz jeszcze ammo do snajpy?
Mhm, tak, tak, już.
Bo mam jedno. Dzięki, dzięki. Yy, typa.
<gasps> Harpun tu jest! Czemu żeś nic nie gadał?
Yy, mi z klikiem.
O.
Ej, to typ skacze, czy tak ten miałśniak wariuje?
Nie wiem.
C- Ale to pięknie wygląda.
Ja tam widzę łowisko, ja idę tam, bo ci coś ułowię może.
Spoko, ale ja już mam gry do końca, yy, ten, yy, lód do końca gry.
A może ci złotego skara znajdę?
Chyba, że on chyba jest. A ja mam już.
Ciup.
Ja, ja wszystko kupiłem, nie?
Ej, ja nie mogę mieć harpuna, nie? Ciup.
Ale to nie jest broń. Ty ryby nim tym łowisz, a nie zabijasz typów.
Czekaj. Ale to się nazywa broń dystansowa, więc wiesz.
Ja jestem ważnym celem.
Dobra. O, żeż kurna, to idę już do ciebie. Skrzyneczka, daj coś szarego, błagam. Moja ostatnia nadzieja i gówno!
Kupę.
Idę już do ciebie.
Ej, bo typ jest tu koło mnie gdzieś, tego, którego szukamy.
O, cholipka.
I jakby go nie ma.
Wiesz co mam?
Co?
Szczelinko rybę.
To kozak.
I sześć papryczek chili.
Ło.
I teraz mam motorek w dupie, tak biegam.
<laughs> Teraz mam motorek w dupie.
I, i łogień z dupy.
To ale ja jest na środku tej strefy, gdzie... O, dobra. Tam jest.
Masz go? Ja tam biegnę na papryczkach.
Tam gdzieś jest. Czekaj, czekaj.
W razie czego?
Nie!
Masz jakiś wolny slot, czy nie?
Nie, nie mam. Tam są.
Dobra. To nie, ja tam sam nie biegnę, w dupie to mam.
Ej, bo on tu gdzieś jest.
Słyszysz? Od, od lewej, tak jakby.
Leży. Leży jeden.
Nice, idę tam, idę tam. Papryka. Oznaczysz mi?
Czekaj.
A dobra, mam go. Leży. A to jeszcze kto inny był? Ja pier...
Ej, pomóż, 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 pomóż.
Nice. Już, już idę, już idę, już idę.
Ale cię zrobiłem.
Ja pierdzielę.
Teraz powinienem mu T D L zatańczyć, ale nie mam.
Ej, dobra, ja coś mam dla ciebie.
Dziękuję.
I jeszcze jedno. Koks.
Dzięki.
O, złoto. To lubię.
Nie wiem, ja sobie wezmę macy i...
Czekaj, masz tu połowę ammo do wszystkiego. Chociaż nie, czekaj. Masz tu full, tu full i tu full i jeszcze połowę do tego.
Dzięki. Ale to nie...
Ja mam tylko szarą pompę.
Tu masz jeszcze. A. Ale pompę, dobra. Tu masz rzeczy.
O, dziękuwa. Ty, bo to jakiś tym naleśnik jest. Nie, to jest piesek.
Tu masz. Tu masz te, te. Ci dałem.
Już idę. O, dziękuję.
Żebyśmy... Kto tam jest? Naleśnik czy pies?
Pies. A masz może ammo do kałacha?
Aha. Y, no mam, mam. To chodź tu, bo tu jeszcze są splasze.
A tam. Nie musimy się śpieszyć do stref. O nie, co ja zrobiłem?
Chodź szybko.
O, już, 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 kurna. Ja mam strzelino rybkę, także nie musimy się śpieszyć. Dzięki.
Dobra. To...
Gdzie jest strefa? No, to na spokojnie sobie polecimy już.
No, dawaj, dawaj.
O.
<laughs> A, zlikwidowali go mam.
O.
Super. To nie wiem, na dropa idziemy, czy...
A możemy pójść.
Tam jest na dole. Chyba że to będzie jako pułapka.
Okej.
Albo nie.
Co jest? Zablokowałem się o kamienie, muszę je zniszczyć. O.
Tu masz ten.
Okej, wezmę. A mogę wziąć te, nie? Impulsy.
No tak, bo to nie jest broń.
A, nie ma miejsca. Dobra.
Ty masz aż tyle broni?
No ja mam splaszę, y, tego płaszczaka, P M A, pompę i kałacha. Dobra.
No. Ej, czekaj chwilę.
Czekam chwilę. Idę semację pozbierać. O nie, Wilczu, bo ty w strefie jesteś. Tak?
O kurde.
I chodź, bo do strefy musimy iść. Chodź szybko.
Halo?
Chodź szybko.
Wiem, wiem. Już idę.
Zjedz sobie rybkę jak masz.
Mhm. dziewięć H P, ja nie mogę. Jest gdzieś wędka.
To rzućmy te splasze.
A, bo ty też jesteś obity. Dobra, to tylko zostawię już.
Ej, typy, typy są na blisko. Znaczy no. Tam.
To są te pszczółki!
Pszczółki.
Znaczy w sensie świetliki. Ciepnę im to tam, bo nie mają drewnianej budowle.
Czekaj, bo... Czekaj. Czekaj, czekaj. To ja podejdę, rzucę snajpę. Znaczy, no. Strzelę snajpę i...
Poszło! Dobra, pali się. Idzie.
Tam jest. Na wazę jeden jeden. Ej, kurde. Ej, bo on tam stoi plecami. Tam jest. sto, sto, sto szesnaście.
Brawo! Widziałem to. Gówno zrobiły te pszczółki. O nie, strefo! Tu jest na dole gdzieś. O nie, wpadłem do strefy z powrotem. Ale źle. Chodź do strefy, może zostaw tych frajerów.
No tak. Ej, nie! On mi... Co? Nie, nie wierzę. Och.
Szybko. Będziemy się podnosić nawzajem do tej strefy.
Dobra.
Albo nie, dobra, ty leć po prostu, bo ja już tak zdechnę.
No ale ja też zdechnę.
Dasz radę.
Patrz, robię trik.
Iu, iu.
Nie. Dobra, czwarte miejsce może być.
No, dobra, dobra. Zaliczamy to.
No.
Dobra, to to by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.
PlayStation.